Anabolic Beatz.
Wieczność w celi osłomianej pościeli, głęboko w grocie będziesz miał, panie, spanie z betonu gołocie. Za te megalomańskie stukrocie krocie, za te pozamiatane arcygrzeszne psocie, ze strachu wpierdalał będziesz wieczyste paznokcie swe. Ty to, panie, żyjąca sprzeczność, srebrników chamie, mieć dość, to ta konieczność, te rąk całowanie, skrzywiona namiętność. Autorytet się znalazł, sztaba i złoty, kumple na zbieżność. Jak car od hołoty, sam sobie wdzięczność. Tych starszych ludzi żal, ich łatwowierność, pycha, bezczelność. Pierdolony jegomość, bliżej mu do szlachty, a nawet króla, zepsuty do cna, jak te dzieci zniszczone, jeden z drugą bidula. Razem trzymają się ziomki, jak sekta. Tam gdzie błąd, tam korekta. Wymachuje piekłem, a sam wylazł z piekła.
Ziarnko do ziarnka i zbierze się miarka.